Hej, twoich rodziców nie ma. Podrzucić cię?
<laughs> Kpisz se? Ja niby mam wsiąść do tego?
Śpiewam piosenkę kierowcy, zgasiłem światła i jadę na manowcy. Co nas czeka za zakrętem?
Nieźle, znalazłam dwa takosy.
O? Naprawdę wolno ci jeść w samochodzie?
Pff, pewnie, przecież w samochodzie przekąski smakują najlepiej. Um, takosa?
Dzięki, ja nie przyjmuję żadnych datków.
Jakich datków? To jest dzielenie się! Bo chyba wiesz, co to znaczy, prawda?
Dzie... dzielenie?
Bierz to, dobra.